Moi drodzy, Duch Święty, tak jak wiatr, jest niewidoczny. Duch Święty to najbardziej tajemnicza osoba Trójcy Świętej. Ikonografia przyzwyczaiła nas do Ducha Świętego jako gołębicy. Pojawia się ona na obrazach przedstawiających zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny i zesłanie Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy. Gdy słyszymy słowo Duch Święty, większość z nas ma pierwsze skojarzenie z białym gołębiem. To tylko wyobrażenie symboliczne. Ewangelie nie mówią, że Duch zstąpił na Jezusa jako gołębica. Raczej porównują Jego zstąpienie do lotu gołębicy. Ewangelia mówi: wtedy otworzyło się mu niebo i zobaczył Ducha Bożego, który zstępował na niego jakby gołębica. Jezus zapowiada i obiecuje Ducha Świętego. Nazywa go Pocieszycielem. Święty Paweł pyta Koryntian: czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest świętą, a wy nią jesteście. Nosząc w sobie Świętego Ducha, uświęcamy nasz świat, który bez Boga staje się pustynią. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, niech Duch Święty napełni nasze serca miłością. Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Trójco, źródłem coś żywota, Ciebie świat niech sławi cały.
Przez krzyż święty otwórz wrota do zwycięstwa i do chwały. Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Duchu Święty, uwielbiam Cię. Kochani, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie, z Jezusem błogosław mi. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie bezpiecznie. O Duchu Święty, dawco daru mądrości, oświecaj mnie. O Duchu Święty, dawco daru rozumu, pouczaj mnie. O Duchu Święty, dawco daru rady, kieruj mną. O Duchu Święty, dawco daru mocy, umacniaj mnie. O Duchu Święty, dawco daru umiejętności, rozpraszaj moją nieświadomość. O Duchu Święty, dawco daru bojaźni Bożej, oswobódź mnie od wszelkiego grzechu. O Duchu Święty, dawco pokoju, obdarz mnie pokojem. Proszę Cię, Duchu Święty, udziel mi mocy, abym w każdej chwili mego życia kierował się dobrocią i życzliwością, słodyczą i wiernością, cierpliwością i miłością, radością i wyrozumiałością. Oddychaj we mnie, Duchu Święty, abym święcie myślał. Amen. Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię.
Bracia i siostry, pamiętajmy, że Duch Święty jest darem, który Bóg daje człowiekowi. Duch Święty jest Pocieszycielem, którego Jezus obiecał swoim uczniom. Bracie, siostro, niech Twoje serce miłością Jezusa promienieje. Duch Święty chroni, Anioł Boży zawsze przy Tobie czuwa. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.